Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z theotown. No, dawno w to nie grałem. W sumie dawno tego nie nagrywałem, bo grałem w sumie też dawno. Ale sobie stworzyłem kiedyś nowe miasto. Takie, zobaczcie. I pokażę Wam dzisiaj, jak wystartować rakietę. No więc sobie powrócę do menu i pokażę Wam, bo mamy tutaj The Great Moon, ale zrobię sobie nowe miasto. Tutaj to, to duże, może być takie coś. Ok, tutaj piaskownica. Mhm. Tutaj mam jakieś wtyczki do tego. Ok, i pokażę Wam, jak wystartować rakietę. Nie pamiętam, ale coś się wymyśli. Tu, co to jest DevTools? Są nowe rzeczy jakieś. Teren. O, to jest coś nowego. I w publicznych, w dekoracjach. A to, to już od dawna i pokazuję. Dobra, to to sobie buduję tu. I sobie dam na szybszy czas. Jak ja dawno w tą grę nie grałem. No i tutaj zrobię taki odjazd dalej. Ok, to już się cały czas buduje. O, o, o nie, tylko nie to. Nie zrobiłem jeszcze tego. Ok. Tutaj co trzeba było robić? A to są te rakiety. Dowództwo kosmiczne. Dobra, co tutaj muszę teraz zrobić? Ulepszenia.
Naukowe, bezpieczeństwo. Dobra, to ja biorę naukowe. Bo potem będę mógł wysłać właśnie tą rakietę. Okej. Dobra, to czekamy. No i mamy coś takiego. Teraz mogę zrobić dowództwo kosmiczne. A jak będę chciał, to jeszcze centrum badawcze mi się przyda. Gram na trybie z nieskończonymi pieniędzmi, żeby ten... Żeby mógł wam pokazać po prostu. Bo, bo tak jakbym nie miał, to bym musiał przez dwadzieścia odcinków zbierać. Aż będę mieć to właśnie. Okej, to poczekam. No i myślę, że zacznę czwartą serię z theotown. Na razie poczekam, aż to się wybuduje. Okej, zaraz to będzie w tym. To musi być, dobra, ale najważniejsze będzie centrum badawcze. Co ja tu potrzebuję? Okej. Okej, to to będzie potrzebne mi właśnie. To ja to przyspieszę i zaraz wrócę. To będzie się długo robić, więc ja może sobie pobuduję troszkę miasto. I tutaj będą fabryki. Trzeba dużo fabryk zrobić, aby szybciej to przychodziło do tego. Ojć, nie ma prądu. Żeby szybciej przychodziło do budowy. Prąd to się przyda. To dam elektrownię węglową tutaj.
No właśnie, to grozi wybuchem, więc ja tego nie daję. Atomowej, ale tam takie zwykłe przewody jeszcze tu. I zaraz będzie, że brak wody, tak? Więc wodę też dam. No już jest. Rury tu już są podłączone pod drogami. Mam taką wtyczkę do tego. Tutaj co są? A, wtyczki, dobra. Ja dawno w to nie grałem. Dobra, to jeżeli chodzi o fabryki, to potrzebuję jakieś fabryki właśnie. Wezmę przemysłową gęstą i tam tak. Potem jeszcze będzie tak. Tutaj będzie droga po środku. Dam sobie jakąś drogę tu. Okej. To się nie będzie budować, bo będę potrzebował mieszkańców do tego. Mieszkańców to ja mogę zrobić tutaj. Okej, tutaj zrobię domki. Okej, i będą potrzebowali sklepów. Więc sklepy też zrobię. Następne co, to spauzuję sobie czas. Bo woda będzie, ale prądu nie będzie. Prąd sobie zrobię podziemnymi przewodami. Okej.
Te fabryki się robią, czy nie? O, robią się. To nam się przyda do rakiety. Tylko niech to się tutaj zrobi. pięćdziesiąt siedem dni pozostało. To poczekamy. Ile to jest procent? osiemdziesiąt trzy. Dobra. Ta mapa jest taka mała właśnie, ale specjalnie taką wziąłem, bo mi większa nie będzie potrzebna. Okej, to już ma dziewięćdziesiąt dwa procent. Dobra. Jeszcze trzynaście dni. No kiedy to będzie? I właśnie denerwuje w tej grze to, że trzeba czekać. Okej, i teraz mamy coś nowego właśnie. Platforma startowa. To na to też poczekam. Ale trzeba więcej mieszkańców. To zrobię taką drogę. Okej, i tu się może budować. Ciekawe, czy uda nam się na księżyc dolecieć dzisiaj? A nie wiem. O, tutaj droga nie jest połączona. Tu też nie. Dam taką drogę wszędzie, bo jest szybsza. O, już się budują nowe domki. Dobra, i jak tutaj jest to? Trzeba tysiąc materiału.
To będzie potrzebne misja badawcza. No i teraz trzeba tak naprawdę czekać na materiały. Jest dwa. No dobra, no to i wiecie, musicie tak zrobić, żeby było dużo mieszkańców, dużo fabryk i tu będziecie mieli potem klikać. No i tak trzeba to zrobić. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli bym tutaj siedział, żeby to zrobić, to wam pokażę. Dobra, to już na tyle w tym odcinku. Cześć, cześć.